Pelet jest paliwem coraz łatwiej dostępnym, a przy tym bezpiecznym, ekologicznym i czystym w użytkowaniu. Te cechy sprawiają, że popularność kotłowni zasilanych palnikami pelletowymi systematycznie rośnie. Technologia palnika REVO oparta została na systemie obrotowej komory spalania, a innowacyjne w skali światowej rozwiązania konstrukcyjne gwarantują bezawaryjność urządzenia oraz wysokie parametry techniczne. Jest to szczególnie ważne przy spalaniu tańszego, gorszej jakości pelletu drzewnego i agropelletu. Obrotowa komora spalania permanentnie samooczyszcza się z popiołu. Proces spalania biomasy kontrolowany jest za pomocą intuicyjnego, prostego w obsłudze elektronicznego sterownika z autorskim oprogramowaniem. Dzięki temu działanie palnika jest praktycznie bezobsługowe, a jego użytkowanie wygodne i komfortowe. Nowatorski napęd hybrydowy palnika REVO pozwala na zredukowanie poboru prądu przy jednoczesnym uzyskaniu dotąd nieosiągalnej sprawności spalania. Oznacza to nie tylko stuprocentowe spalanie dostarczanego paliwa, ale przede wszystkim wyciągnięcie z paliwa maksimum mocy, co przekłada się na ekonomiczność urządzenia i oszczędność nawet do 60% kosztów ogrzewania. Palnik REVO uzyskał certyfikację piątej klasy emisji spalin. To ekologiczna i ekonomiczna alternatywa dla kotłów olejowych, gazowych bądź na paliwo stałe.